Państwa, projekt uchwały budżetowej doskonale znany jest wszystkim osobom tutaj siedzącym, bo od 15 listopada nad tym projektem pracujemy. Wiadomo, że przez zamieszanie referendalne my jako urząd mieliśmy dosyć sporo pracy i pracę utrudnioną, bo terminy są terminami i musieliśmy się z nich wywiązać, a cała ta afera referendalna troszkę nam w tym przeszkadzała. Ale 15 listopada projekt budżetu został złożony do Biura Rady. Ten budżet jest to budżet przygotowany przez burmistrza Wadowic, oczywiście przy pomocy całego urzędu, bo burmistrz pracuje przy pomocy urzędu. Urzędnicy przygotowywali limity dochodów i wydatków na podstawie zapotrzebowań rad sołeckich, osiedlowych, mieszkańców, stowarzyszeń, różnego rodzaju konsultacji. Wiadomo, że są pewne ograniczenia co do górnej granicy dochodów, bo to jest najważniejsza kwota, która wpływa na wydatki, ale metodą konsultacji, pewnych kompromisów projekt tego budżetu przygotowaliśmy. Państwo radni na komisjach na pewno bardzo wnikliwie i uważnie pracowali nad tym projektem budżetu. No i łącznie z tymi autopoprawkami, które wszyscy Państwo znacie, projekt już końcowy został Państwu dzisiaj tutaj zaproponowany do uchwalenia. Proponuję, aby ci z Państwa, którzy jeszcze wszystkiego nie wiedzą, chcą bardziej się coś dopytać, czy czegoś nie zrozumieli, żeby zadawali pytania pani skarbnik i pani skarbnik na te pytania odpowiadała. Mieszkańcom gminy Wadowice ja budżet przedstawię, tak to robię co roku, w innej formie, no bo tutaj jest, nie wiem, czy dwie, czy trzy osoby mieszkańców, więc to nie ma sensu. W kilku tylko zdaniach chciałabym scharakteryzować główne założenia, żeby w tych pytaniach do tego nie wracać, żeby to po prostu przyjąć do wiadomości. I pana przewodniczącego przy okazji tu chciałabym poprosić, żeby to nie była jakaś taka dyskusja. Jeżeli jest pytanie, jest odpowiedź i po prostu nie ma co dyskutować. Każdy jest odpowiedzialny za swoje słowa.
Proszę Państwa, no, dochody zaplanowane w tym przedstawionym Państwu dokumencie to jest około 93 miliony złotych i na te dochody, jak Państwo wiecie, i tu chciałam zwrócić też uwagę, bo to jest bardzo ważna rzecz, z której no, myślę, że część pytań będzie tego dotyczyła. Podatkowe dochody to są dochody z PIT-u, to nie są dochody z CIT-u. Proszę zwracać na to uwagę i to jest rzecz, która się powtarza od kilku lat. Podatek dochodowy płacony od osób prawnych to jest kwota około 500 tysięcy złotych. Wiadomo, że firmy podatku dochodowego nie płacą, przeznaczają go po prostu na inwestycje. PIT, czyli wpływy z PIT-u, wbrew temu, co niektórzy mówią, one są na przyzwoitym poziomie, wcale wpływy z PIT-u nie maleją, co znaczy, że mieszkańcy naszej gminy, ich standard życia, ich dochody utrzymują się albo nawet lekko wzrastają. Kolejną pozycją to są subwencje. No, tu przy subwencji trzeba powiedzieć to, co mówimy co roku, już od kilku lat, szczególnie jeżeli chodzi o subwencję oświatową, że kwota, którą dostajemy, a kwota, nasze wydatki na oświatę, one się, no niestety, to są dwie różne kwoty, ale myślę, że wszyscy przyjmujemy to z pełną świadomością. Przyjęliśmy taki model oświaty w naszej gminie i z pełną świadomością, szczególnie do małych szkół dopłacamy. Poza tym nasze szkoły są bardzo dobrze wyposażone. Oprócz nauczycieli cały zespół wspomagający prawie w każdej szkole jest i sale gimnastyczne są wszędzie, szkoły są nowoczesne, więc te wydatki na oświatę no, muszą rosnąć, ale robimy to z pełną świadomością. Kolejna sprawa, o której warto tutaj wspomnieć, to są dotacje. Dotacje z budżetu państwa. Te dotacje z roku na rok są coraz niższe i te dotacje nie pokrywają kosztów tych zadań, na które są przeznaczane. To jest polityka państwa. Już od paru lat państwo oszczędza kosztem samorządów i dotacje na zadania zlecone są coraz niższe. To także dotyczy pieniędzy, dotacji, które otrzymujemy ze Starostwa Powiatowego w Wadowicach, dochody, dotacje na bibliotekę publiczną, ognisko pracy pozaszkolnej czy drogi powiatowe są coraz mniejsze I praktycznie, gdyby nie nasze większościowe współfinansowanie tych zadań, to trudno byłoby te zadania wykonać. Jeżeli chodzi o dochody z majątku gminy, no to takie dochody, co zawsze są, to są w niewielkich ilościach, jakichś wielkich sprzedaży nie planujemy i poza tym no jeszcze nie jest czas, jeszcze nie jest dobry rynek sprzedaży nieruchomości. Być może to się zmieni w 2014 roku, ale będziemy to korygować na bieżąco. Te dochody właśnie około 93 miliony złotych wpłynęły na planowane przez nas wydatki, które są prawie 102 milionów złotych. Planujemy lekki deficyt budżetowy. Nasza gmina jest jedną z gmin, które są niezadłużone. Wszystkie wskaźniki finansowe mamy bardzo dobre. My jesteśmy w stanie zaciągnąć kredyty i to w pokaźnej wysokości, ale nie ma takiej propozycji w tegorocznym budżecie, który Państwo macie przed sobą, dlatego że kredyty trzeba zaciągać na inwestycje i to najlepiej jeszcze na takie inwestycje, które przyniosą efekty. 2014 rok to jest czwarty rok kadencji i w tym roku zawsze kończy się pewne inwestycje, a nie rozpoczyna nowych. Jedyna rzecz, którą rozpoczynamy, to jest budowa bloku komunalnego na ulicy Karmelickiej. Ta budowa powinna się już rozpocząć co najmniej rok temu, ale przez różnego rodzaju działania, bo muszę to tu podkreślić, że wcale nie przez mieszkańców bloku sąsiedniego, tylko różnorakiego rodzaju działania osób postronnych, które bojkotowały tą inwestycję, no niestety rozpoczęcie budowy tego bloku się przeciągnęło. Od września tego roku mamy prawomocne pozwolenie na budowę, już przygotowywany jest przetarg na tą inwestycję i myślę, że ona się na wiosnę rozpocznie. Chciałabym też tu przy okazji powiedzieć, bo to też jest właśnie informacja dziennikarska, ale tak jak mówię, dziennikarze mają prawo pisać to, co chcą, ale nie musi to zawsze być prawdą, albo przynajmniej taką prawdą do końca. Mieszkania w tym bloku nie są przeznaczone dla osób z listy, którzy oczekują na mieszkania z listy komunalnej. To też jest taka pewna umowa z tymi mieszkańcami, którzy mieszkają w dwóch blokach sąsiadujących. Tam będziemy kierować osoby, które już mieszkają długo w naszych zasobach komunalnych, a nie osoby pierwsze 30 osób, które są na liście komunalnej. Także tu już jesteśmy po rozmowach z Komisją Mieszkaniową i sposób typowania rodzin do zasiedlenia w tym bloku to będzie pewna procedura. Mieszkanie komunalne, czy mieszkanie socjalne, czy mieszkanie zamienne, jest to pomoc państwa, pomoc gminy dla osoby czy rodziny znajdującej się w trudnej sytuacji. Ma być to pomoc krótkoterminowa, to nie ma być pomoc na całe życie, bo generalna zasada jest taka, że każdy musi dbać o swoją rodzinę i o swoją osobę. Tak się często mówi, że budżety gmin czy projekty budżetów gmin, ilość taka teraz to jest taka moda, nie wiem, czy to tylko w Wadowicach, czy gdzie indziej też, ilość środków z Unii Europejskiej czy nie. No moim zdaniem jest to, proszę Państwa, sprawa drugorzędna, szczególnie pod koniec 2013 roku. Jeżeli chodzi o wydatki gminy, to po pierwsze to powinny być takie wydatki, które zaspokajają podstawowe potrzeby mieszkańców. I ten nasz budżet, szczególnie po stronie wydatkowej, to właśnie te wszystkie potrzeby mieszkańców zaspokaja. Oczywiście największa kwota to są wydatki, które kierujemy na oświatę, potem jest szeroko bardzo rozumiana opieka społeczna. W 2014 roku dochodzą nowe zadania, chociażby tak zwany dodatek energetyczny. Także ta sfera zadań, którymi zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, jest coraz większa. Część pieniędzy pochodzi z dotacji państwowych, ale tak jak mówiłam, nie są to środki, które są wystarczające i dlatego z naszego budżetu gminy tą sferę musimy pokryć i to robimy, bo to jest jedno z ważniejszych zadań samorządu gminnego. <clears throat> Jeżeli chodzi o ogólnie rozumianą gospodarkę komunalną, w tym drogi gminne i powiatowe, są zaplanowane większe środki niż w latach ubiegłych, przeznaczone nie na rozpoczęcie jakichś nowych inwestycji, ale dokończenie zadań, które są z lat ubiegłych, no i oczywiście pieniądze przeznaczone tam, gdzie są projekty i odpowiednie zezwolenia na poprawę bezpieczeństwa, czyli na chodniki.
W niektórych środowiskach dużo emocji budzą środki przeznaczane na administrację. Jeszcze raz Państwu przypominam z wielką taką stanowczością, pieniądze przeznaczone na administrację w naszej gminie, porównując się z innymi gminami, są bardzo, bardzo niskie. Jesteśmy jednym z tańszych urzędów i proszę nie robić, myślę, że Państwo tak nie robią, ale mówię to tak na wszelki wypadek, z urzędników jakieś takie osoby, które po prostu no, siedzą w tym urzędzie i nic nie robią, bo w naszym urzędzie i w jednostkach organizacyjnych pracują ludzie odpowiedzialni, dobrze wykonujący swoje obowiązki i gdyby patrzeć na tak zwaną etatyzację, czyli ile tych etatów jest potrzebne i w urzędzie, i w jednostkach, to powinniśmy mieć około 15 etatów więcej. Mamy mniej, bo staramy się to wszystko wykonywać rozsądnie i oszczędnie. Nie mówię, że tak będzie w 2014 roku. Myślę, że dwie osoby będziemy musieli przyjąć. Mówiliśmy to już o tym też na ostatniej sesji, ale generalnie wydatki na administrację naprawdę są bardzo dobrze zbadane, czy powinny być w takiej wysokości i nie jest to duża kwota. Nowa pozycja, która jest w naszym budżecie, to są środki na szpital. Zaproponowałam Państwu w budżecie 750 tysięcy złotych z przeznaczeniem na naszą dotację dla Starostwa Powiatowego, żeby kontynuować budowę pawilonu Szpitala Powiatowego. Nie chcę się tu opierać na informacjach gazetowych, bo z informacji gazetowych wynika, że jesteśmy jedyną gminą, która w projekcie budżetu ma kwotę na ten cel. Myślę, że jednak wszystkie gminy powiatu wadowickiego dołożą się do budowy tego pawilonu. Sytuacja o tyle się zmienia, że dzięki także naszym staraniom w czasie wakacji premier Donald Tusk przekazał 5 milionów złotych na budowę tego szpitala, czyli jest to kwota, która no nigdy nie była pewna, że ona wpłynie tutaj do starostwa i będzie przeznaczona na budowę tego szpitala. Więc być może całe to myślenie o finansowaniu ulegnie zmianie, ale na dzień dzisiejszy z rozmów z panem starostą wynika, że liczy, że gminy jednak pomogą, żeby ten pawilon zakończyć. Warunki, które są w starym szpitalu, gdzie są dwa oddziały internistyczne, są naprawdę tragiczne. Nasz kolega Krzysiu Salachna tam przebywał przez jakiś czas, więc wiele osób go tutaj siedzących na tej sali odwiedzało i naprawdę będąc tam nie ma się żadnych wątpliwości, żeby ten pawilon kończyć jak najszybciej.
Ale są pewne warunki, więc jeżeli Państwo uchwalicie tą kwotę w budżecie, to na pewno odpowiednią umową między gminą a starostwem będziemy te pieniądze przekazywać. Moim wielkim takim marzeniem jest, żebyśmy my jako gmina Wadowice byli poprzez te pieniądze, umownie rzecz ujmując, właścicielem czy objęli patronat nad jakąś częścią tego szpitala czy przychodni, żebyśmy mieli na to realny wpływ i może dzięki temu mieszkańcy nasi korzystający z tej jedynej, jednej, no bo wiadomo, że to nie są duże pieniądze, usługi medycznej, no może by mieli łatwiej, bo jest naprawdę ciężko i dostanie się do specjalisty, no to jest rzecz bardzo, bardzo trudna. Z informacji, które do mnie dotarły z Rady Społecznej naszego ZOZ-u wynika, że kontrakt na 2014 rok jest niższy niż na ten rok. Także sytuacja jest coraz trudniejsza, a mieszkańcy po prostu tej pomocy medycznej potrzebują. Poza tym, już kończąc, taka jeszcze jedna ogólna uwaga, tutaj prośba do pana przewodniczącego. Tych 5 czy 6 radnych zawsze jest albo przeciwnych, albo wstrzymują się, nigdy nie uchwalają budżetu naszej gminy na rok przyszły. Dlatego bardzo proszę, panie przewodniczący, żeby to nie była jakaś taka wymiana zdań, czy właśnie 5 pytań w jednej sprawie, bo były komisje, na tych komisjach na pewno wiele pytań padło. Być może jeszcze te pytania jakieś są, więc upoważniam panią skarbnik do odpowiedzi na te wszystkie pytania, ale najważniejsze jest, żeby ten budżet uchwalić i proszę państwa, mówię to z całą odpowiedzialnością. Za ten budżet, za poprzednie budżety odpowiada burmistrz wraz z urzędem, skarbnik i 15 radnych. Tych 5 i 6 radnych.